Bardzo nam miło gościć w gminie Lelis u pana e, Stefana Prusika. Bardzo mi miło, panie wójcie.
Witam serdecznie, panie Darku.
E, również u pana dyrektora, e, pana Bartka Podolaka, e, którzy jako pierwsi podjęli inicjatywę zorganizowania bezpłatnej szkoły tenisowej dla dzieci i młodzieży w gminach powiatu ostrołęckiego. Mamy dość dużą frekwencję, bo jest ponad dwadzieścia osób, które zgłosiły się do, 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 do szkółki. I to jest początek zmian, jeśli chodzi o ostrołęcki tenis, o tenis w powiecie ostrołęckim. Jeszcze trzy gminy wystartowały w tym projekcie. Jest to gmina Olszowo-Borki, gmina Kadzidło i gmina Łyse. I myślę, że w przyszłości ta inicjatywa rozwinie się jeszcze bardziej. Panie wójcie, jeszcze raz dziękuję za, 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 za gościnę i, i za przychylność, jeśli chodzi o organizację tej, tej inicjatywy.
Cieszę się bardzo, szanowni państwo, droga młodzieży, bo tak powiem tutaj do naszych młodych uczestników. Cieszę się niezmiernie, że dzisiaj akurat w Lelisie mogliśmy się spotkać po to, żeby rozwijać ten taki mało znany u nas, aczkolwiek przepiękny, wyczynowy sport, jakim jest tenis ziemny. Obiekty, którymi dysponujemy, myślę, że spełniają tak podstawowe wymogi, panie Darku. Słyszałem, że po prostu, że są to obiekty, które zasługują na to, żeby właśnie taka młoda kadra. Ja myślę, że w przyszłości mistrzowie, tak, panie Jordanie, to będą właśnie ci, którzy będą reprezentować barwy powiatu, naszego województwa, no ale przede wszystkim odwołuję się do naszych barw gminnych. Witam bardzo serdecznie, życzę bardzo miłego pobytu, ale przede wszystkim jak najwspanialszych przeżyć tutaj na naszych obiektach.
Gotowa, bo to będzie szybko. Was jest sporo. Zamach bierzemy. Ale zamach, zamach, pamiętamy Gosia, zamach. Odsuń się od tyłu, zobacz, bo ona zagrywa.
Ale to prosto musicie.
Przechodzimy na koniec, od razu na koniec. Na koniec.
Ja lewa, proszę pana, lewa.
Pamiętaj, żeby zamach.
Odsuńcie się.
Po dwa razy każdy i zrobimy zmianę ćwiczenia.
A ja miałam jeden raz. A może mi pan podawać zieloną?
Nie marudź. Patrzymy na piłę. Dobrze. Rakieta na dole. Na dole. Pozycja wyjściowa, tak, a nie bokiem. Bokiem. Bez obkręcania. Nie rzucamy, tylko... Nie pchamy, tylko uderzamy. Z dołu, z dołu. Jak po dwa razy będzie, to powiedzcie. Brawo.
Pamiętamy w łopatkę, tak, rakieta. Tu, bokiem, bokiem i tu. Bokiem, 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 lewa noga z przodu, brawo. Bokiem.
A ta, a ta, a ta,
Jak masz na imię? Bokiem, zamach. Przodem. Tak, rakieta w dwóch rączkach.
Tak?
Przed sobą, tak. Tak stoimy, a ty tobie tak stoisz.
Tak?
Bokiem.
Tak, najpierw przed sobą, tak?
A gramy jedną czy dwiema?
A jak leci piłka, No bo łapiesz i łopatki.
No to czemu dwoma zagrałeś? Nara.
Lewa, ale lewa.
Brawo.
Tak, tak, a później łapię trzy takie
Jak będzie dwa razy, to mówcie.
Nie tak.
U nas już dwa razy. Już trzeci raz.
Ja już jeszcze drugi raz. Ja zielona. O, ty masz jakąś
No, było dwa razy?
Tak, no.
A kto zaczynał?
Ja!
Dobra.
Ja zaczynałam.
To jeszcze tu dwa razy, bo każdy po razie. Zamach.
I on nas tak. Ale to najpierw trzymasz.
Dobra, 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 czekajcie, zmienimy.